Cześć, mam na imię Cyprian i w tym filmie chcę Wam pokazać, jaka jest różnica między wymianą baterii w serwisach autoryzowanych oraz w serwisach niezależnych, takich, które nie mają dostępu do nowych, oryginalnych części. Do tego wykorzystam dwa takie same telefony. Są to iPhony trzynaście Pro, taki sam kolor, taka sama pojemność, ten sam system, baterie są powyżej osiemdziesięciu procent. One się jeszcze oczywiście nie nadają do wymiany, ale na potrzeby filmu postanowiłem, że je wymienię. Tak więc zakładam opaskę antystatyczną i biorę się za wymianę. Najpierw zacznę od telefonu, w którym wymienię baterię w sposób nieautoryzowany, oczywiście zachowując kondycję baterii oraz brak komunikatu o nieznanej części, czyli tak jak to powinno być zrobione zgodnie ze sztuką. Jeśli decydujecie się na wymianę baterii w serwisie niezależnym, to właśnie między innymi po tym, czy kondycja baterii zostanie zachowana, można poznać, czy serwis jest odpowiedni, kompetentny, czy nie są to tak zwani wymieniacze, którzy po prostu otworzą telefon, wyjmą starą baterię, włożą nową, bardzo często jeszcze przy tym zostawiając starą uszczelkę lub stawiając jakiś słaby zamiennik uszczelki, który jest jak taśma klejąca i po prostu Wam go złożą, zostawiając telefon z komunikatem, co skutkuje utratą wartości Waszego urządzenia. Jeśli ktoś z Was kiedykolwiek sprzedawał telefon, który posiadał komunikaty o nieznanych częściach, to zapewne wie, o czym mówię. No i okej, po tym jak otworzyłem telefon, zdjąłem starą uszczelkę, czyszczę wnętrze ze starej wklejki od baterii, no i tak oto mamy gotowy korpus. Teraz musimy zająć się baterią. Mówiąc potocznie, musimy zrobić przeszczep elektroniki na nowe ogniwo, tak żeby telefon odczytywał baterię jako swoją fabryczną, po to, żeby pokazywało nam kondycję baterii. W tym celu używam nożyczek ceramicznych, tak żeby precyzyjnie oddzielić od ogniwa elektronikę, czyli układ zarządzający baterią. Stare ogniwo jest już nam niepotrzebne, idzie do utylizacji. Natomiast teraz musimy zeszlifować resztki elektrody, tak żeby kontroler dobrze zgrzał się z nowym ogniwem, żeby było stabilne połączenie, żeby telefon się nie restartował, czy żeby nagle się nie rozładowywał. W tym celu używam specjalnej małej frizarki. Należy to robić ostrożnie i dokładnie, ponieważ bardzo łatwo jest uszkodzić kontroler i cała nasza praca pójdzie na marne. Po szlifowaniu warto profilaktycznie sprawdzić na programatorze, czy kontroler się nie uszkodził. Jeśli odczytuje wartości, to znaczy, że wszystko jest w porządku i możemy działać dalej.
Nowa bateria będzie bazowała na ogniwie marki Ampsentrix. Jest to jeden z lepszych zamienników, jak nie najlepszy. Wydajność telefonów na tych ogniwach jest naprawdę rewelacyjna. W zestawie jest osobno wklejka, zabezpieczenie na kontroler oraz specjalna taśma, która odpowiada za reset cykli w nowym ogniwie, dzięki czemu telefon odczyta tę baterię jako nową, która ma zero cykli oraz kondycję sto procent. Natomiast gdybyśmy nie użyli tej taśmy, to telefon odczytywałby stare wartości z poprzedniej baterii, ale mimo to działałby tak samo. To po prostu chodzi o monitorowanie kondycji z pozycji telefonu. Teraz bierzemy się za odbezpieczenie ogniwa. Ściągamy osłonki, przykładamy kontroler, mierzymy na wymiar elektrody, zbyt długie końcówki obcinamy. Następnie nadszedł czas na połączenie kontrolera z ogniwem i do tego będziemy używali dedykowanej zgrzewarki. Na rynku jest bardzo dużo zgrzewarek do ogniw i bardzo ważne jest to, żeby wybrać porządną, ponieważ poprawne działanie telefonu jest zależne od tego, jak zgrzane będą elektrody, ponieważ elektrody muszą całkowicie przylegać do kontrolera bez żadnych luzów. W przeciwnym wypadku telefon może nam się wyłączać w randomowych momentach. Nawet najlepszy zamiennik, jeśli będzie źle połączony z kontrolerem, będzie działał gorzej niż najtańsze ogniwo, ale zgrzane poprawnie. Bateria jest już prawie gotowa. Sprawdzamy, czy elektrody nie odchodzą od kontrolera. Jeżeli wszystko się dobrze zgrzało, możemy przejść do następnego kroku, czyli do zabezpieczenia baterii. Kolejnym krokiem będzie wyzerowanie cykli. Jak wspominałem wcześniej, użyję do tego specjalnej tasiemki, którą najpierw podepnę do baterii, a następnie podłączę ją do telefonu. Przed złożeniem telefonu możemy jeszcze profilaktycznie sprawdzić, czy telefon poprawnie odczytuje baterię jako nową, czy jest w ustawieniach sto procent. Jeśli wszystko jest w porządku, możemy zacząć składać telefon. Jak mówiłem wcześniej, po takiej wymianie nie będzie w telefonie żadnego śladu, nie ma żadnych komunikatów, ani o części nieznanej, ani o części oryginalnej, nie ma nic, jest po prostu sto procent w ustawieniach. W zestawie z ogniwem są wklejki do baterii, które w przeciwieństwie do baterii oryginalnej musimy nałożyć sami. Po wklejeniu baterii w korpus nakładamy uszczelkę. Ja używam uszczelki oryginalnej, zakupiłem po prostu więcej sztuk przy okazji, gdy zamawiałem baterię oryginalną. A w przypadku, gdy nie mamy uszczelki oryginalnej, a telefon jest otwierany po raz pierwszy, proponuję jej nie ściągać, tylko delikatnie pod wpływem samego ciepła wyjąć wyświetlacz, zostawiając starą uszczelkę, ponieważ oryginalna uszczelka w nieotwieranym wcześniej telefonie będzie miała nadal o wiele lepsze właściwości niż uszczelka nieoryginalna. No i to tyle. Wkładamy wyświetlacz, wkręcamy dolne śrubki i telefon gotowy.
Przechodzimy do wymiany baterii na oryginalną. Tutaj sprawa jest banalna. Po prostu rozbieramy telefon, wyjmujemy starą baterię, wkładamy nową, zamykamy telefon i wchodzimy w tryb diagnostyczny. Bateria jest rozładowana i nie jest to nic dziwnego, ponieważ za każdym razem jak zamawiam baterię od Apple, to przychodzi właśnie wyładowana. W telefonie wyskakuje od razu komunikat o sparowaniu baterii, więc tak naprawdę musimy tylko przeklikać wszystko po kolei i mamy baterię przypisaną do telefonu. A jeśli chodzi o plusy i minusy obu metod, to tak naprawdę jedynym plusem opcji ze zgrzewaniem jest cena. Ogniwo kosztuje około sto złotych, gdzie oryginalna bateria kosztuje dwieście dwadzieścia złotych. Jednak to, ile trzeba poświęcić na to czasu oraz jakie umiejętności trzeba posiadać, uważam, że jest to kompletnie niewarte. Więc dopóki jest możliwość kupowania oryginalnych części, na pewno lepszym wyborem jest oryginalna bateria. A jeśli chodzi o wydajność, to jest niemalże jeden do jednego, oczywiście w przypadku zamiennika, którego użyłem w tym filmie. No i mamy komunikat o oryginalnej części. Taki komunikat będzie występował zawsze, jeśli bateria zostanie wymieniona przez serwis autoryzowany lub kogoś, kto używa nowych części kupionych bezpośrednio od Apple. To wszystko w tym filmie. Takich materiałów będzie dużo więcej o serwisie oraz będę pokazywał, za ile kupuję oraz sprzedaję telefony. Do usłyszenia.